Nazywam się siostra Jadwiga z grupy Żółtej, parafia Kamionna. Pozdrawiam wszystkich, którzy będą to oglądać. Zapraszamy na pieszą pielgrzymkę, a moje doświadczenie jest o wiele, wiele bogatsze. W tym roku jest niesamowite przeżycie. Ksiądz Robert Grzybowski po raz pierwszy, ale jak od dwudziestu lat pielgrzymuję, czegoś takiego jeszcze nie przeżyłam jak teraz. To jest obecnie właśnie. Przepiękny program, który przygotowała młodzież nasza K S M-u wraz z księżmi. Obecnie znajdujemy się w Kałuszynie. Jesteśmy po przepięknej Eucharystii, którą odprawił nasz ksiądz biskup Tadeusz Pikus. Serdecznie pozdrawiamy, chodzi tutaj wśród nas jeszcze. Pozdrawiamy biskupa Antoniego, nie zapominamy o nim, cała w pewnie, w pełnego emeryta. Wszystkich, wszystkich pielgrzymów prosimy o dalsze błogosławieństwo i szczęść Boże.